Hej, cześć, siemanko, ja jestem Maciek i witamy w programie Autostart.
Ja jestem Kuba. Dzisiaj pod lupę weźmiemy Fiata Grande Punto.
Fiat Grande Punto został zaprezentowany w 2005 roku w Turynie. Konstrukcję oparto o płytę podłogową dzieloną z Oplem Corsą D. Nadwozie zaprojektowane zostało przez włoskie studio Italdesign pod wodzą Giorgetto Giugiaro. Sylwetką Punto chciał on złożyć hołd włoskiej motoryzacji, m.in. poprzez zastosowanie przednich lamp niemalże identycznych jak te stosowane w modelach Maserati. Początkowo samochód oferowany był jako trzydrzwiowy hatchback, w 2006 roku wprowadzono wersję pięciodrzwiową. W 2007 roku zaprezentowano wersję sedan oferowaną pod nazwą Linea. Samochód oprócz standardowych wersji silnikowych dostępny był w usportowionej odmianie Abarth z silnikiem o mocy 155 koni mechanicznych oraz jeszcze mocniejszej wersji Abarth SSS ze 180-konną jednostką. W 2009 roku przedstawiono gruntownie zmodernizowaną wersję auta nazwaną Punto Evo, jednak Grande Punto jako osobny model pozostało w ofercie Fiata do 2012 roku.
Stoimy właśnie przed przedliftową wersją Punto z 2007 roku. Zajrzyjmy pod maskę. Czekaj, bo muszę to... O.
Jeśli chodzi o silniki, jakie były dostępne w Punto, to wszystkie silniki były rzędową czwórką i w benzynie wszystkie pojemności były albo 1.2, albo 1.4. Mieliśmy trzy różne silniki 1.4 i jeden silnik 1.2. Silnik 1.2 miał 65 koni i miał najmniej koni ze wszystkich silników dostępnych w Punto. Najmocniejszy silnik w Punto był dieslem, 130 koni i jest to naprawdę godne polecenia, jest bezawaryjny i ciągnie.
Tutaj mamy 1.4, 77 koni. Przyjrzyjmy się teraz wnętrzu naszej maszyny. Pozycja za kierownicą, zważając na niezbyt spory gabaryt tego samochodu, jest wygodna. Mamy tutaj fajnie wyprofilowaną kierownicę, sprawia wrażenie nawet, można powiedzieć, że takiej sportowej, w przeciwieństwie do charakteru tego samochodu, szczególnie z tym silnikiem. Warto wspomnieć również o ciekawie zaprojektowanych zegarach, to z taką sportową czcionką. Projektowane były one przez firmę Magneti Marelli, która właśnie specjalizuje się w produkcji i projektowaniu desek rozdzielczych do sportowych samochodów.
Jeśli jesteśmy tutaj jeszcze po lewej stronie deski rozdzielczej, to trzeba powiedzieć, że kierownica jest w pełni ustawialna. To znaczy, że możemy ją sobie przysunąć do...
Tak, mamy tutaj regulację Przód, tył, w górę, w dół, więc pełna czterostopniowa regulacja kierownicy.
Fiaty Punto dopiero od 2007 roku wychodziły w wersjach pięciodrzwiowych, czyli w takiej wersji jak teraz siedzimy. Wcześniej były dostępne tylko w wersji oczywiście trzydrzwiowej.
Siedzimy w podstawowej wersji Fiata Punto. Nie mamy tutaj absolutnie żadnego wyposażenia z katalogu wyposażenia dodatkowego. Z tego, co było w podstawie, to są dwie automatyczne szyby z przodu, elektryczne lusterka, materiałowa tapicerka oraz manualna klimatyzacja. Radia fabrycznego nie ma, mamy tutaj dokupione radyjko Blaupunkta.
Jeśli chodzi o samą jakość wykończenia w środku samochodu, to szczerze mówiąc, wbrew pozorom Fiat zrobił dobrą robotę. Plastiki są twarde, nic nie trzeszczy i naprawdę wygląda to bardzo porządnie.
Wnętrze, które pozornie sprawia wrażenie funkcjonalnego, wcale do końca takie nie jest. Tutaj mamy dwa miejsca na kubki, ale standardowe kubki w nie nie wejdą, więc w sumie możemy sobie tylko położyć jakieś rzeczy, bo kubka tu nie włożymy. Tutaj mamy miejsce też niby na kubek, jednak jest ono mało wgłębione, więc ten kubek nie będzie stabilny i na większych wybojach będzie się przewracał. W tym schowku też butelki wody nie włożymy, gdyż jest on zbyt wąski. Jedynym funkcjonalnym schowkiem jest ten tutaj, który jest całkiem spory. Mamy tutaj nawet taką fajną półeczkę, jest podzielony na takie dwa segmenty, więc tak to jest. Standardowy test ilości miejsca na tylnej kanapie za dosyć wysokim kierowcą w Punto przebiega całkiem pomyślnie. Miejsca na nogi co prawda dla wyższych osób może trochę brakować, jednak sama objętość tutaj kanapy, miejsce nad głową jest w porządku, więc samochodem w komfortowych warunkach możemy przemierzać nawet dłuższe odległości. Z tyłu oczywiście klasyczna korba, a szyba nie chowa się, więc zimnego łokcia pełnego nie zrobimy.
Bagażnik otwieramy w bardzo niestandardowy sposób. Mamy ładnie wpisany przycisk w deskę rozdzielczą. Wystarczy go wcisnąć.
Gorzej jak ów przycisk się zepsuje, bo żadnego otwarcia z kluczyka tutaj nie mamy, więc wtedy będzie problem.
Jeśli chodzi o samo miejsce w bagażniku, to szczerze mówiąc jest go więcej, niż bym się spodziewał.
Bagażnik jest bardzo głęboki, co powiększa jego pozorną objętość. Możemy tutaj włożyć nawet większe bagaże. Ciekawą opcją, która wyróżnia Punto wśród konkurencji, jest obecny standardowo w każdej wersji tryb City. Tutaj mamy taki przycisk z kierownicą. Polega to na tym, że gdy odpalimy samochód, załóżmy, że jesteśmy na jakimś ciasnym parkingu i mamy trudności z obróceniem kierownicy, gdyż koła w miejscu ciężko się kręcą, no to wtedy wciskamy kierownicę, pojawia nam się tutaj zielona ikonka City i kierownicę jednym palcem z łatwością możemy obrócić. Przydaje się to właśnie na wspomnianych parkingach oraz w sytuacjach, gdzie musimy w miejscu obrócić kierownicę, na przykład o pełny obrót, żeby gdzieś wykręcić.
Jedziemy. Od razu musimy powiedzieć, że nie, to nie jest Punto, to czym jedziemy, ponieważ Punto niestety nie mieliśmy możliwości nagrać jazdy nim, więc musimy się posłużyć innym samochodem, ale opowiem Wam o Punto. Jeździliśmy Punto. Ja też dużo jeździłem Fiatem Linea, który jest tym samym co Punto, tylko że w nadwoziu sedan. I mogę Wam powiedzieć, że ten samochód nie prowadzi się źle. Wyczucie kierownicy było całkiem dobre, jak na samochód tej klasy. Sam silnik, ten 1.4 70 koni, oczywiście swym tempem jazdy nie powala, jednak odwdzięczy się za to niskim spalaniem. Nie wiem, czy tak we wszystkich egzemplarzach jest Punto, czy tylko w tym, co jeździliśmy, ale strasznie dziwnie zestopniowany był pedał sprzęgła. Miał on strasznie duży skok i jak odbijał od dołu, to wyrzucał tak tę nogę, że ona niemal dotykała kolanem kierownicy. Nie wiem, czy to jest przypadłość w większości Punto, czy tylko jednego egzemplarza, ale było to bardzo irytujące i na to powinniście zwrócić uwagę przy wyborze Punto.
Też jeśli chodzi o sam układ kierowniczy w Punciaku, to odniosłem wrażenie, że ta kierownica jest bardzo, bardzo mocno wspomagana. To znaczy nie jest to tak jak w modelach Subaru, gdzie to wspomaganie tak naprawdę oprócz tego, no starają się, żeby było jak najmniejsze, żeby jakby to sterowanie było jak najdokładniejsze. To ten Punto rzeczywiście chyba <laughs> chcieli go bardzo mocno dostosować do jazdy miejskiej, ponieważ ta kierownica rzeczywiście jest bardzo, bardzo mocno wspomagana. Natomiast nie odczułem tego jako jakąś wadę. Powiem nawet, że całkiem przyjemnie odczułem cały ten układ.
Tak, Punto robiono jako auto miejskie i w jeździe miejskiej to się sprawuje. Plus jeszcze ten tryb City, który jest pomocny na ciasnych parkingach. Konkurs ogłaszam, jeśli któryś z Was zgadnie, jakim autem teraz jedziemy, to wygra nagrodę. Wygra drzewko zapachowe. Więc jeśli ktoś zgadnie, nie licząc moich znajomych, bo oni pewnie wiedzą, co to jest za samochód, no ale jeśli ktoś zgadnie, czym właśnie jedziemy, to wygrywa drzewko zapachowe. O zapachu wanilii.
A nie damy tego Top Geara, Stiga?
Albo z tego, ze Stigiem z Top Geara. Albo obydwa. O, obydwa.
O, obydwa.
Dwa drzewka zapachowe dla zwycięzcy konkursu. Więc komentujcie i zgadujcie.
W Punto mamy taki system w skrzyni biegów. Znaczy, trudno to nazwać jakimkolwiek systemem, ale przy wrzucaniu biegu wstecznego musimy podnieść palcami taką dźwigienkę na lewarku. Szczerze mówiąc, w innych samochodach ja te przyciski właśnie jakieś takie dziwne, czasem się to trudno wciskało. Czasem jakieś dziwnie, dziwnie właśnie te przyciski chodziły. W Punto ten cały właśnie, nie wiem jak to nazwać, przycisk czy jakaś mała dźwigienka jest spora, łatwo jest to złapać, bardzo łatwo chodzi, także wrzucanie tego biegu wstecznego jest, powiedzmy, że bezpieczniejsze, tak? Bo przypadkowo go nie wrzucicie, chociaż nie wiem jak. Natomiast nie jest w żaden sposób niekomfortowe.
Tak samo zawieszenie w Punto jest ciekawie zestopniowane, zestrojone. Ono nie jest jakieś super miękkie, ale z drugiej strony też nie jest zbyt twarde. Jest tak idealnie moim zdaniem wystopniowane po środku, przez co samochodem jedziemy w dość komfortowy sposób, a jednak mamy, nie zważając już na te duże wspomaganie, mamy całkiem przyjemne czucie drogi w samochodzie. I to tak samo w Punto akurat jeździłem tylko w mieście, ale Lineą jeździłem po drogach górskich, drogach krętych, a to jest dokładnie to samo. I samochód się bardzo fajnie prowadził. Nie jest to co prawda układ z Focusa jedynki, bo do tego mu trochę daleko, ale jest dobrze i jest przyjemnie. W Punto, jak na auto miejskie, siedzimy dosyć wysoko, co może wydawać się dziwne, jeśli wcześniej jeździliście samochodami niższymi, o takim na przykład sportowym zacięciu. Jednak w mieście sprawdza się to bardzo dobrze, gdyż mamy sporą widoczność. Tak nawet jak spojrzycie na Punto z zewnątrz, one są wysokie w porównaniu do innych samochodów. Nie jest to poziom crossoverów różnych albo tych mniejszych SUV-ów, jednak niż klasyczne hatchbacki one będą odrobinkę wyższe.
A to jeśli chodzi o jakieś usterki i wady techniczne w Punciaku, to no, niektórzy uważają, że te samochody włoskie to mają wadliwą elektrykę. No, Punto tego schematu niestety nie załamuje, ponieważ alternator... No, jedziesz czy przepuszczasz? Ponieważ alternator jest bardzo wadliwy, praktycznie <laughs> każdemu się chyba ta usterka zdarza. Jeśli chodzi o inne usterki, to rdza występuje dosyć często na płycie podłogowej, także tam musicie zaglądać.
Tak, on z zewnątrz nie będzie jeszcze rdzewiał, bo to są w miarę nowe samochody, ale pod spodem ta rdza jak najbardziej pojawia się.
Pamiętajcie, że jednak zawsze jak kupujecie samochód, no to postarajcie się wziąć ze sobą jakąś latareczkę, cokolwiek właśnie, żeby zajrzeć pod samochód.
I zobaczyć to podwozie.
A najlepiej to w ogóle na przegląd do mechanika na podnośnik i wtedy wszystko jasno wychodzi.
Może nie jest to usterka techniczna, ale te takie piszczałki i dźwięki ostrzegawcze, kiedy nie zapniemy pasów Punto, są wyjątkowo uciążliwe i
Tak, ten dźwięk jest strasznie drażliwy dla uszu, to jest taki wysoki ton i no jak zapinajcie pasy, bo nieprzyjemnie się tego słucha.
nie przejedziecie. Z drugiej strony, no, bezpieczeństwo jazdy.
Może tak specjalnie zrobię. Ceny punciaków, grande punciaków zaczynają się od poziomu 10-11 tysięcy. To będą egzemplarze z dużymi przebiegami i z takimi śladami zużycia widocznymi. Do 20 tysięcy za egzemplarze z końca produkcji i w stanie niemalże idealnym. Więc ten zakres jest dość szeroki. Jednak każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie, jeśli macie oczywiście ten budżet, załóżmy 10-15 tysięcy. Za 15 tysięcy punciaka w bardzo fajnym stanie już znajdziecie na rynku wtórnym. Są też samochody o oznaczeniu Punto Evo i tutaj się niektórzy spierają, czy to jest nowy model, czy to jest jeszcze lifting Grande Punto. No ja bym to pociągnął pod taki duży lifting. No i te Punto Evo, one będą droższe, one już będą 20 tysięcy, 25 tysięcy. Jednak wszystko, co powiedzieliśmy o Grande Punto, też do Punto Evo można zastosować, więc tak to się kształtuje.
Ten model, który testowaliśmy, czyli ten, który oglądaliście jakieś 5 minut temu, poszedł chyba z tydzień temu za 12 tysięcy,
Tak, został sprzedany.
a on był w całkiem niezłym stanie.
Nie licząc tam paru obić, co pewnie widzieliście, to był fajnie, miał niski przebieg. No więc właśnie możecie zobaczyć, jak te ceny się kształtują. Uważajcie na skrzynię biegów w Grande Punto, ponieważ u mnie w rodzinie była kiedyś jeżdżona Linea, już wspomniana przeze mnie, i tam ta skrzynia biegów, która jest taka sama, jak je montowali w Grande Punto, ona po 4 latach się totalnie zepsuła, nie dało się jej naprawić absolutnie, trzeba było wymieniać całą skrzynię na nową. Nie wiem, czy to była usterka popularna w tych modelach, czy akurat trafił nam się wadliwy egzemplarz, ale na tą skrzynię lepiej zwrócić uwagę.
Zresztą, kurwa, o. Dziwne jest to sprzęgło. Zresztą właśnie w tych samych punciakach, też w samej skrzyni, jeśli nie chodzi o całe, jakby powiedzmy awarię, taką nie do naprawy, no to też jest jakiś problem z uszczelkami w skrzyni biegów, także tam coś cieknie, coś jest nieprzyjemnego.
Także też spróbujcie na to zwrócić uwagę przy zakupie.
Punto ogólnie, jeśli chcecie auto kupić dosyć takie w miarę nowe, jeśli boicie się, nie wiem, z pewnego powodu kupować auta starsze, to Punto jest jak najbardziej do polecenia. Godne polecenia na pierwszy samochód. No i to by było chyba na tyle. Pamiętajcie o konkursie. Zgadujecie, w jakim aucie siedzimy, wygrywacie dwa drzewka zapachowe. Jedno Wunderbaumika, drugie w kształcie Stiga z Top Geara. Więc o konkursie pamiętajcie, komentujcie filmik. No, zapraszamy na Facebooka, na Instagrama. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już we wtorek. Ten był w czwartek, ale następny już normalnie będzie we wtorek. Więc do zobaczenia. Siemanko.
Elo!